Dzień dobry moi kochani, tutaj znów wasz Patomaven z Saskiej Kępy. Piłka nożna, spać nie można. Dymy, dymy moi kochani. Ten tydzień kończy się po prostu no, niesamowicie. To, co się stało w Madrycie, to przejdzie w ogóle do historii futbolu. Wyobraźcie sobie, że w derbach, ach, co to były za derby, co to za strzał Edera Militao, taki atomowy, jak prawdziwy napastnik, a to jest przecież obrońca, doskonały strzał, ale, ale to nic. W pewnym momencie Thibaut Courtois coś tam kibicom pokazał, yy, właśnie Barcelony, przepraszam, kibicom Atletico, a przecież grał kiedyś w tym klubie i ci kibice zaczęli rzucać, no wiecie, tymi zapalniczkami, takimi siatkami, a potem się okazało, no dymy, dymy, nie uwierzycie, że, że w tych siatkach to było gówno, no. Także no, ta niedziela to po prostu jestem cały aż rozedrgany z emocji, bo po prostu no coś takiego to się dawno nie zdarzyło i nie miałem, no po prostu aż, aż, aż mi dech zaparło, szczerze mówiąc, ale, ale to nie wszystkie tematy, no bo przecież jest oczywiście temat Wojtka Szczęsnego, to już się dzieje, to już na dniach, już jutro rano ma do Katalonii, czy to już dzisiaj nawet ma przylecieć, podpisać kontrakt, ale co dalej, bo mówię wam, taka się klibajtoza zrobiła, ja po prostu się urodziłem właśnie dzisiaj i w ogóle nie wiedziałem, że w tych wszystkich redakcjach to pracują po prostu debile, półgłówki i wszelkiej maści, no nie wiem, jacyś nienormalni ludzie, no bo no jak oni mogą pisać takie rzeczy, no czekajcie, tu wam przeczytam jeden tytuł. Szatnia Barcelony buntuje się przeciwko przyjściu Szczęsnego. Iñaki Peña nie odda miejsca. No przecież to... No jak można w ogóle takie rzeczy pisać? No jak, jak nie odda miejsca? Co to? Przyspawa się do słupka? No nawet jakby się przyspawał do słupka i by nie chciał oddać, no to przecież muszą zmienić połowę. No i wtedy... No przecież i co, zostałby wtedy na drugą połowę przyspawany, także to już tak nie działa, nie? No, ale w ogóle inna sprawa to jest taka, że są takie dwie frakcje w tej chwili, to się nazywa taka, yy, jest to frakcja otwocka i frakcja puławska dotycząca Wojtka, bo właśnie i ta frakcja otwocka mówi, że niech Michał Probierz powołuje najlepszych zawodników. Jacy są najlepsi polscy piłkarze, takich powołuje, więc jeżeli Szczęsny będzie grał dobrze, to powinien być powołany do reprezentacji, a jeżeli nie, no to nie powinien. No, ale jest też taka właśnie frakcja puławska się nazywa. Co prawda nie umiem wam wyjaśnić, czemu akurat Puławska i Otwocka, no ale tak się to nazywa. Jest taka frakcja puławska i ja do niej należę, że no przecież on skończył już grać w reprezentacji, skończył karierę, jest teraz nowe otwarcie, jest teraz Bułka, jest ten Skorupski, jest no jeszcze ten Grabara, no on przecież do Bayernu może pójść, jak pójdzie do Bayernu, będzie numerem jeden w Bayernie kiedyś, no to wtedy na pewno zaproszenie dostaje, więc jakby nie jest nowe otwarcie, nowe eliminacje i nie trzeba.
Już wracać do starych nazwisk. Tak, tak. No, a na koniec zaśpiewam piosenkę. Mariusz Jop, ole, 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 ole. Dobranoc, moi kochani.